Zanim zacznę, bo to taki mamy czas wakacji i trochę osób nie ma. Trochę też nie ma, bo dzisiaj studenci chyba z tego co wiem mają sesję i chyba z pięciu tych studentów co najmniej mamy, gdzieś tu widziałem przez chwilę się pojawiali. Eee, I niech im Bóg błogosławi w zdawaniu tych egzaminów. Eee, mnie też przez jakiś czas nie było i dobrze być z powrotem. Eee, kontakt miałem, powiedzmy, oglądając sobie nabożeństwa i to człowiek wtedy docenia właśnie tą technikę, że może sobie mieć e, styczność ze zborem chociażby poprzez oglądanie kazań, ale też mieliśmy z Agnieszką taką, można powiedzieć, podróż sentymentalną, bo odwiedziliśmy swój macierzysty zbór i, i przywozimy pozdrowienia ze Świnoujścia. Tam byliśmy w naszym zborze Kościoła Chrześcijan Baptystów. Byliśmy też w społeczności, która się nazywa Piekarnia czterdzieści cztery, też jest w Świnoujściu. Ale też mieliśmy okazję być w zborze w Szczecinie. I to zbór, w którym powiedzmy wzrastałem, swój początek drogi miałem, więc to mówię, taka podróż sentymentalna, ciekawa, więc przywozimy pozdrowienia z tych miejsc i, i, i cieszę się, że jestem z powrotem. I dzisiejsze kazanie, które będę miał okazję mówić, też będzie mówiło o tym, co Piotr w wstępie mówił, czyli o przepisie, o pewnym przepisie, który też Piotr w drugim liście daje, także widać, że był specjalistą od przepisów i będziemy o tym mówić. A tytułem kazania jest, czy sama wiara wystarczy? Bo tak się nad tym często zastanawiamy, bo taki werset z Galacjan, który myślę dla każdego z nas, a dla mnie był szczególnie cenny, bo, bo można powiedzieć, dzięki niemu się nawracałem, z Galacjan z drugiego rozdziału, ósmy werset mówi, ale bowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Chyba wszyscy lubią ten werset, bo on tak mówi o tej łasce, że tak mamy wszystko, że tak już nic nie musimy, że Bóg o wszystko zadbał, to On nas wybrał, to On nas uświęcił, to On nas uwolnił od grzechu i tak jest super. I, i jak ktoś zaczyna iść w kierunku właśnie czegoś innego, czyli zaczyna mówić o jakimś uczynkach albo o działaniu, to tak czasami jako chrześcijanie, myślę, czujemy takie mrowienie na plecach i się zastanawiamy, czy to na pewno jest to, co tutaj w tym wersecie. A warto spojrzeć, że werset dalej, werset dziesiąty, bo często nie zapominamy, mówi: Jego bowiem dziełem jesteśmy stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. Pamiętamy o tych dwóch pierwszych wersetach, a często zapominamy o tym kolejnym, który mówi, do czego jesteśmy przeznaczeni. I on jasno mówi, że mamy robić te dobre uczynki.
Że to jest naturalna rzecz, która powinna z nas wypływać i skoro mamy je czynić, to czyńmy. Doceniajmy to, że Bóg nas uwolnił, Bóg nas zbawił, Bóg okazał nam swoją łaskę, ale przeznaczył nas do chodzenia w dobrych uczynkach. Że mamy wykonać jakąś pracę i nie tylko w słowach, ale i w czynach. I te uczynki mają być naturalną konsekwencją tego, że u-, uwierzyliśmy. To nie ma być coś, co e, jakaś kara, ale to ma być naturalna, wypływająca z naszego życia, że kochamy Boga, chcemy Mu w jakiś sposób e, pokazać, że nam zależy. Nie chcemy Mu odpłacić, bo nie jesteśmy w stanie odpłacić, nie chcemy sobie w żaden sposób zasłużyć na tą łaskę, na zbawienie, ale chcemy Mu się podobać. I tak jak naturalną rzeczą, powiedzmy, dla drzewa jabłoni jest to, że wydaje owoce jabłoni, nie oczekujemy tam pomarańczy, tak naturalną rzeczą dla chrześcijanina jest to, że powinien owocować, że powinien te dobre uczynki e, robić. I to powinno, tak jak mówię, dla tej jabłoni jest naturalne, że wydaje to owoce, tak dla nas naturalne powinno być w, tych, w Chrystusie jesteśmy stworzeni do tych dobrych uczynków i do czynienia dobrze, do robienia dobrze, do pobożności jesteśmy właśnie powołani na świadectwo tego, że jesteśmy, jak sami siebie nazywamy, naśladowcami i uczniami Jezusa Chrystusa. I to wymaga od nas zaangażowania. Nie da się ukryć. To jest jakaś, w cudzysłowie, praca do wykonania. Ale to jest naturalna konsekwencja tego, że uwierzyliśmy. I tydzień temu pastor Mateusz zaczął omawianie drugiego listu e, świętego Piotra. E, I w pierwszych wersetach dowiedzieliśmy się, że wszyscy mamy udział w łasce. Wszyscy, bez wyjątku. W tej samej łasce. Nie ma chrześcijan pierwszej i drugiej kategorii. Bo wszyscy mamy tą samą. I to nie może być dla nas żadną wymówką. I często ja sam lubię się zasłaniać, na przykład myślę sobie o apostole Pawle, mówię, taki wykształcony Żyd i on znał te wszystkie pisma, gdzie ja, chrześcijanin taki malutki, gdzie ja pasuję, sobie siądę cichutko i tak dalej. Ale patrząc na ten fragment, wszyscy mamy tą samą łaskę. A dzisiaj mamy list Piotra, Piotra, który był rybakiem. To nie był jakiś wielki człowiek, to nie był, jak ja sobie zapisałem, najznamienitszy człowiek tamtych czasów, czy jakiś kwiat inteligencji. I nie chcę mówić, że rybacy to prości ludzie, bo mój tata był rybakiem, no może innym, bo pływał na dużych statkach, ale był rybakiem wiele lat. Ale to, to nie był jakiś kwiat inteligencji tamtych czasów. A jednak Bóg go wybrał. Uznał, że jest wystarczający, że jego cechy są wystarczające. A może inaczej, te braki, które posiadał, były szczególnie ważne, aby być uczniem Chrystusa.
Może to, że jak Piotr zrozumiał, że ma polegać na Bogu, a nie na sobie, wtedy był użyteczny. I dziś czytamy jego listy i przerabiamy. W wersecie trzecim czytaliśmy, że boska jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności. Dzięki pokazaniu tego, który nas powołał, czyli Jezusa Chrystusa. I wiemy to, i to odsyłam do poprzedniego kazania pastora Mateusza, że mamy się uświęcać i w dzisiejszym kazaniu Piotr pokazuje nam, jak mamy to praktycznie robić. I dzisiejszy tekst to jest drugi Piotra, pierwszy rozdział od piątego do jedenastego wersetu. Kto ma, to zachęcam otworzyć Biblię, może się uda wyświetlić, to będzie można popatrzeć. Czytamy tak, od piątego wersetu. I właśnie dlatego dołóżcie wszelkich starań i uzupełnijcie waszą wiarę cnotą, cnotę poznaniem, poznanie powściągliwością, powściągliwość wytrwaniem, wytrwanie pobożnością, pobożność braterstwem, braterstwo miłością. Jeśli je bowiem posiadacie i one się pomnażają, to nie dopuszczą do tego, abyście byli bezczynni i bezużyteczni w poznaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kto zaś ich nie ma, ten jest ślepy, krótkowzroczny i zapomniał, że został oczyszczony z dawniejszych swoich grzechów. Dlatego, bracia, tym bardziej dołóżcie starań, aby swoje powołanie i wybranie umocnić. Czyniąc to bowiem, nigdy się nie potkniecie. W ten sposób będziecie mieli szeroko otwarte wejście do wiekuistego Królestwa Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. No właśnie, czy ta sama wiara wystarczy? Bo czytamy, że mamy ją uzupełniać. Czy powinniśmy robić coś więcej? Czy opieramy się na wierze i łasce, czy bardziej iść w kierunku działania, uczynków, takich rzeczy? Myślę, że to źle postawione pytanie, bo jedno nie wyklucza drugiego. W Jakuba czytamy tak w drugim rozdziale. Cóż to pomoże, bracia moi, jeśli ktoś mówi, że ma wiarę, a nie ma uczynków? Czy wiara może go zbawić? Jeśli brat albo siostra nie mają się w co przyodziać i brakuje im powszedniego chleba, a ktoś z was powie im, idź w pokoju, ogrzejcie się i nasyćcie, a nie dalibyście im tego, czego ciało ich potrzebuje, cóż to pomoże? Tak i wiara, jeśli nie ma uczynków, martwa jest sama w sobie. I w dwudziestym szóstym wersecie. Bo jak ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa. Wiara i uczynki współdziałają ze sobą. To jest, jako wierzący w naturalny sposób powinniśmy te wydawać dobre uczynki, tak jak wspomniałem o tej jabłoni, która wydaje jabłka. Jeśli brak tych uczynków, to znaczy, że coś, coś, coś jest nie tak. Po prostu.
Owocem naszej wiary powinny być uczynki i nasze działanie, nasze postępowanie, nasze uświęcenie. Dlatego zauważmy, w piątym wersecie Piotr pisze: i właśnie dlatego dołóżcie wszelkich starań i uzupełnijcie waszą wiarę cnotą, cnotę poznaniem. On tu nawiązuje do trzeciego i czwartego wersetu, który był wcześniej, czyli informuje nas, że jaka powinna być nasza reakcja na Boże obietnice, nasz cel, to co było w poprzednim kazaniu, na tą boską naturę, jaką mamy mieć. Że mamy przypominać Chrystusa, że mamy być tymi bożymi ludźmi, nie takimi świętymi, nie wiem, unoszącymi się dwadzieścia centymetrów nad ziemią, ale takimi z krwi i kości, którzy chodzą tu i teraz, ale pokazują i wskazują na Chrystusa. Taka ma być ta nasza wiara. I Piotr już wcześniej w pierwszym liście o tym pisał, w czwartym rozdziale. Aby pozostały czas doczesnego życia poświęcić już nie ludzkim pożądliwościom, lecz woli Bożej. Dość bowiem, że w czasie minionym spełnialiście zachcianki pogańskie, oddając się rozpuście, pożądliwości, pijaństwu, biesiadom, pijatykom i bezecnemu bałwochwalstwu. Teraz mamy dążyć do doskonałości i jak najlepiej obrazować Boga. Nigdy nie będziemy doskonali, to wiemy, ale mamy dążyć do tego, a uświęcenie jest naturalną konsekwencją tego, że wierzymy i że wzrastamy duchowo. Ważne zastrzeżenie takie, które chciałbym zrobić, nie po to, żeby zasłużyć albo żeby odpłacić, bo tak jak czytaliśmy w Galacjan, łaską jesteście zbawieni, ale nasze uświęcenie jest naturalną konsekwencją tego, że działa w nas Duch Święty. I również naszego zaangażowania, chęci po prostu podobania się Bogu, bo naturalna chęć podobania się Bogu, która powinna nami kierować, powoduje, że chcemy dobrze czynić, chcemy dobrze postępować, chcemy być pobożnymi ludźmi i pokazywać to swoim postępowaniem. Naturalnym efektem mojej miłości do Chrystusa powinno być to, że chcę się uświęcać, że chcę tak po prostu Mu się podobać. I ja wiem, że nie ma nic we mnie, co mogłoby się Bogu podobać, ale jednak On dzięki swojej łasce, o której mówimy, wybrał nas, uświęcił nas, uwolnił nas, powołał nas. A skoro nazywamy się Jego naśladowcami i uczniami Chrystusa, no to naturalnym powinno być wydobywanie tych Jego cech w naszym życiu i pokazywanie tego innym ludziom. Zauważmy, że w tym piątym wersecie on nic nie mówi, że coś mamy robić z naszą wiarą. Piotr przyjmuje, że tą wiarę mamy. To można przeczytać też w Hebrajczyków w jedenastym rozdziale. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. I dalej też w Hebrajczyków pisze, czym jest ta wiara. A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Piotr przyjmuje, że jako chrześcijanie mamy wiarę.
I, czyli tą pewność, przeświadczenie, czyli to po prostu zaufanie Bogu i tę wiarę mamy uzupełnić. Uzupełnić cnotą, a cnotę poznaniem. Ale po pierwsze mamy dołożyć wszelkich starań. Że to jest po naszej stronie, że mamy się w to zaangażować i po prostu mamy to zrobić. To nie jest w formie, jakbyście mieli czas, drodzy bracia i siostry, to może byście się zainteresowali i byście coś tam zmienili. To jest w formie nakazu podane. Dołóżcie wszelkich starań. I przypominam, ten werset to jest, wynika z tych dwóch poprzednich, które były w drugim Piotra, czyli boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności, przez poznanie tego, który nas powołał, przez własną chwałę i cnotę, przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. Mamy dostęp do obietnic Bożych e, dzięki ofierze Jezusa Chrystusa i mamy udział w Jego boskiej naturze. Nie jesteśmy bogami, jak to Mateusz, pastor Mateusz zastrzegał, ale mamy dążyć, żeby być tymi bożymi ludźmi. Mam, zachęcał nas tego w tym, w tym kazaniu, że mamy obrazować Boga, czyli wiarę, którą posiadamy każdy z nas, skoro przyszliśmy do Boga, mamy uzupełnić cnotą. No ale właśnie, co to jest ta cnota? Takie dość chyba archaiczne w dzisiejszych czasach słowo. Jak sobie sprawdziłem w słownikach, ta cnota tłumaczona jest jako dobroć albo doskonałość moralna i duchowa. Czyli mamy dążyć, czyli uzupełniać tą wiarę doskonałością moralną i duchową. Inaczej można powiedzieć, Piotr mówi, macie nabierać charakteru Chrystusowego, macie być Bożymi ludźmi, macie przypominać mnie. I ona ma nas doprowadzić do poznania. Poznanie to jest takie, nazwijmy to, doświadczanie Boga. To nie chodzi o wiedzę, jakąś mądrość, tylko takie doświadczanie w osobistej relacji Boga. Bóg chce z nami więzi nie takiej teoretycznej, ale takiej osobistej. Chce, żebyśmy poznawali Go osobiście, żebyśmy spędzali z Nim czas, abyśmy podróżowali w tym świecie z Nim i zapraszam do swojego pielgrzymowania, a nie tylko do zbierania informacji o Nim, żebyśmy wiedzieli więcej o Nim. I dalej dlatego piszę, poznanie mamy uzupełniać powściągliwością, powściągliwość wytrwaniem, wytrwanie pobożnością. I znowu pojawiają się takie słowa, które sprawdziłem, jak można wytłumaczyć, jak można inaczej, żeby były dla nas lepiej zrozumiałe. I powściągliwość to inaczej panowanie nad sobą albo samokontrola. Bo wstrzemięźliwość, którą znalazłem słowo, to tak też w dzisiejszych czasach może być trochę nieaktualne, ale samokontrola to, to chyba jest nam dobrze zrozumiane. Wytrwanie to jest inaczej wytrzymałość, niezłomność, ale też cierpliwość i stałość.
Natomiast pobożność odnosi się do Boga, do oddania Bogu i pobożny inaczej to człowiek mający Jego cechy, mający tą Bożą naturę. To jest człowiek pobożny. Jak widzimy tego człowieka, to mówimy, to jest Boży człowiek. Widzimy w nim pewne cechy, które, które odzwierciedlają Boga. E, zauważcie, że w dzisiejszych czasach panowanie nad sobą e, jest przeciwieństwem wolności. Świat mówi, że ktoś, kto jest wolny, może robić, co chce. Natomiast w chrześcijaństwie jest całkiem inaczej, że nasza wolność to jest posłuszeństwo i służba Bogu. I to jest dopiero doskonała wolność. I praktykowanie tej samokontroli, tej powściągliwości zaowocuje wytrwałością, ale ta wytrwałość to nie będzie takie, że na niczym mi nie zależy i taki stoicyzm, ale będzie to świadome poddanie naszej woli, woli Bożej, żeby czynić to, co Bóg od nas oczekuje. Zatem będzie to miało tendencję do naszego rozwoju, do naszego wzrostu, do oddawania czci Bogu, do właśnie do pobożności wobec Boga, tak aby ludzie widzieli w nas ten obraz Boga. Ludzie, którzy mają na nas patrzeć, mają widzieć to odbicie chwały Bożej, a my mamy wskazywać na, na Boga, na, na Jezusa. Ludzie mają dostrzec tą, tą różnicę. Może to będzie z naszej strony, nie wiem, kontrolowanie naszego narzekania, może czynienie dobra, może szukanie nadziei w przyszłym życiu i wskazywanie ludziom innych rozwiązań, zamiast narzekania, zamartwiania, czarnowictwa i podobnych. Po prostu mamy mieć ten smak Chrystusowy, żeby ludzie widzieli, że coś, coś jednak innego w nas, nas jest. I dalej czytamy w siódmym wersecie, że pobożność tą mamy uzupełniać braterstwem, a braterstwo miłością. I braterstwo e, tłumaczone jest jako po prostu miłość do innych chrześcijan, do innych braci. Natomiast miłość pochodzi od słowa agape, to, to wszyscy znamy. Czyli innymi słowy, to nasza pobożność nie ma być samolubna ale i samotna, ale towarzyska i chrześcijańska. Bo kto miłuje Boga, powinien też miłować swego brata i siostrę. To czytamy w pierwszym Jana w czwartym rozdziale. Jeśli kto miłuje Boga, a nienawidzi brata swego, kłamcą jest. Albowiem kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. A to przykazanie mamy od Niego, aby ten, kto miłuje Boga, miłował i brata swego. W tej pobożności naszej, Piotr pisze, musicie rozwijać braterską życzliwość nieobłudną, e, ponieważ kto miłuje tego, który go zrodził, miłuje też tego, który go się z niego zrodził. To jest pierwszy Jana.
A zakończeniem tego wszystkiego powinna być miłość. I opis miłości, myślę, że to wszyscy znamy, na wszystkich ślubach jest czytane, ale dzisiaj też warto, myślę, to odczytać z pierwszego listu do Koryntian. Miłość jest cierpliwa, miłość jest dobrotliwa, nie zazdrości, miłość nie jest chełpliwa, nie nadyma się, nie postępuje nieprzystojnie, nie szuka swego, nie unosi się, nie myśli nic złego, nie raduje się niesprawiedliwości, ale raduje się z prawdy. Wszystko zakrywa, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko znosi. Miłość nigdy nie ustaje. Z tego, z tej wiary, z tego korzenia wyrastają, powiedzmy, takie siedem cech pięknych owoców, których miłość jest zwieńczeniem i każdy, można powiedzieć, siebie uzupełnia i udoskonala. I dlatego Piotr pisze dalej w ósmym wersecie. Jeśli je wszystkie, te, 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 te siedem cech posiadacie i one się pomnażają, to nie dopuszczą do tego, abyście byli bezczynni i bezużyteczni w poznaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wspomniane cechy nie są jakimś przepisem na superchrześcijanina, żeby była jasność, ale są wskazówką, jak być użytecznym. Mamy nie być jałowi, nie mamy być bezowocni, a, a jak sobie znalazłem w tłumaczeniu z greki bezowocny, to taki e, niepracujący, czyli e, mamy być, nie mamy być nieproduktywni. Jeśli e, wspomniane cechy będą w nas, te, które wcześniej czytaliśmy, będziemy moralnie aktywni, e, będziemy wzrastać, będziemy produktywni w poznawaniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. E, I one będą nas prowadzić do coraz lepszej znajomości z Chrystusem, jeśli naprawdę są nasze. Nie pozwolą nam być bezczynnymi i będą nas prowadziły do tych właśnie dobrych uczynków. Będziemy poznawać Boga po prostu przez naśladowanie Go. I można powiedzieć, że to, co czytaliśmy, to jest obraz prawdziwego chrześcijanina. Natomiast w dziewiątym wersecie Piotr przedstawia obraz takiego trochę zaślepionego chrześcijanina, bo czytamy: kto zaś ich nie ma, ten jest ślepy, krótkowzroczny i zapomniał, że został oczyszczony z dawniejszych swoich grzechów. Nie możemy osiągnąć poznania Chrystusa bez tych łask, które były wymienione, bo kto ich nie ma, jest ślepy albo krótkowzroczny. To jest jak ktoś, kto mruży oczy i próbuje zobaczyć coś dalej, ale po prostu nie jest w stanie. Ci, którzy kiedyś zapomnieli okularów i poszli do kina i oglądali film, to, to myślę, że doświadczyli tego, że już wtedy nie bardzo wiedzą, co tam w tych napisach jest, jak nie znają języka i się nie mogą skupić. Ja pamiętam taką sytuację, jak byliśmy w Filharmonii i, nie, przepraszam, w operze, w operze z moimi braćmi i tam śpiewali, ale u góry był telebim, gdzie był wyświetlany napis, co ci ludzie śpiewają.
I mój brat nie wziął okularów. I całą pierwszą tą, jak to się, akt, powiedzmy, miał tylko, tylko oglądał. Nie doświadczał tego wszystkiego, co tam jest, o czym oni śpiewają, bo, bo po prostu nie widział. Był właśnie taki, można powiedzieć, zaślepiony. W przerwie, jak poleciał po okulary i wrócił i drugi akt oglądał, to już widział wszystko. Mógł doświadczać w pełni tego, co zostało przygotowane dla nas. I właśnie e, taka osoba, która jest krótkowzroczna, o której tu pisze Piotr, może stracić ze swego wzroku koszt, jaki Chrystus poniósł dla nas na krzyżu. Może zapomnieć o tym, jak wielkiej rzeczy e, zostaliśmy uwolnieni od grzechów przez tą swoją krótkowzroczność. Ta krótkowzroczność może powodować, że widzimy tylko to, co tu jest tu na ziemi, nasza teraźniejszość. Nie patrzymy w dal, dokąd zmierzamy i do kogo zmierzamy. Więc warto pamiętać o tym, żeby patrzeć w pełni i czerpać z tego pełni i właśnie wykorzystywać tę łaskę, uzupełniać tą wiarę naszą tymi łaskami, o których wcześniej czytaliśmy. Bo dalej czytamy w wersecie dziesiątym, jedenastym, można powiedzieć, błogosławieństwo. Dlatego, bracia, tym bardziej dołóżcie starań, aby swoje powołanie i wybranie umocnić, czyniąc to bowiem, nigdy się nie potkniecie. W ten sposób będziecie mieli szeroko otwarte wejście do wiekuistego Królestwa Pana naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. To napomnienie zostało powiedziane z większą powagą z tych właśnie powodów, co było w ósmym i dziewiątym wersecie. Żeby być tym właściwym chrześcijaninem, a nie tym zaślepionym. To słowo bracia, no to tak podnosi rangę, bo sami tego pewno doświadczyliście, bo jak ktoś do was mówi, przynajmniej jak ktoś do mnie mówi Paweł, coś tam, coś tam, ale jak powie do mnie bracie, to już wiem, że żarty się skończyły. Nie? To już, to już jest coś level, level wyżej i to trzeba się skupić, bo ktoś coś chce mi coś ważnego powiedzieć. I tak samo tu jest właśnie, że mówi bracia, dołóżcie starań. I to jest powtórzenie to, co było w piątym wersecie. W piątym wersecie mieliśmy włożeniu wszelkiej staranności. Bo jeśli będziecie czynić te rzeczy, o których on mówi, nigdy nie upadniecie. Tu występuje taka fajna rzecz, że nigdy się nie potkniecie, podwójne zaprzeczenie. To pewno Antoni, matematyk, powiedział, że dwa minusy dają plus. To pewno też pamiętamy. Że właśnie to jest to, że jeżeli nigdy, nigdy się nie potkniecie, to będziecie, stosując te rzeczy z piątego, siódmego wersetu, te wszystkie cechy, które były wymienione, będziecie mieli ten Boży charakter. Nasze posłuszeństwo upewnia nas o przymierzu, które zawarliśmy z Bogiem. Świętość życia jest dowodem, że Bóg w nas żyje, że Duch Święty w nas działa. I tak kończy się właśnie ten pierwszy fragment pierwsze, drugiego listu Piotra. I czytamy w nim, że bądźcie gorliwi, bądźcie aktywni, bo tak wiele zostało dla was zrobione i taka bogata nagroda jest dla was przygotowana. To mniej więcej w, pier- w pierwszym i drugim wersecie. Bóg zaspokoi wszelkie nasze potrzeby I że jak mamy właściwie reagować na to Boże zaopatrzenie, to mamy w trzecim i czwartym wersecie. A nasza reakcja jest opisana właśnie to, co dzisiaj czytaliśmy w piątym i siódmym wersecie. I to nie jest sposób na uzyskanie Bożej akceptacji. Tylko to one świadczą o naszej Bożej akceptacji, że my zostaliśmy wybrani, że my kochamy Boga i po prostu chcemy Mu się podobać, dlatego chcemy się uświęcać, chcemy się rozwijać i dlatego Duch Święty w nas działa. Podsumowując te wszystkie cechy, które dzisiaj omówiliśmy, czyli cnota, inaczej doskonałość, poznanie, czyli doświadczanie Boga, powściągliwość, czyli ta samokontrola, wytrwanie, pobożność, czyli to obrazowanie, bycie obrazem Boga, braterstwo, czyli troska o innych, miłość, to wszystko znajdujemy w Chrystusie, bo to On był miłością. To On pokazał troskę o nas, oddając za nas życie. To On jest doskonałym obrazem Boga. To On wytrwał do końca i oddał za nas życie. To On jest poznaniem, czyli żywą prawdą. To On jest żywą doskonałością, tą cnotą. To od Niego mamy się tego wszystkiego uczyć. Jak to robić? Eee, więcej czytania Słowa Bożego, więcej modlitwy i myślę, że więcej Kościoła. I nie chodzi mi tu o jakąś religijność, ale wierzę to, że żywa społeczność z innymi wierzącymi, gdzie przez służbę, tą naszą właśnie taką użyteczność, możemy uczyć się i wdrażać te wszystkie cechy. To w Kościele mamy najlepsze warunki do rozwijania tych cech. To tu przez służbę możemy praktycznie okazywać naszą miłość, nasze braterstwo, naszą pobożność, nasze poznanie, nasze wytrwanie. Ja wiem, że to jest czasami trudne, to wtedy pojawia się to miejsce na samokontrolę, żeby jednak wszystkiego do końca nie powiedzieć. Te cechy, które czytaliśmy, to nie jest przepis na super chrześcijanina, że wziąć tam, nie wiem, dwie szczypty cnoty, garść poznania, ćwierć wytrzymałości. Nie o to tu chodzi. Ale chrześcijaństwo to żywa relacja z Bogiem. Obcowanie z Nim poprzez Jego Słowo, poprzez modlitwę, wiara w Niego i w Jego obietnice. A uzupełnieniem mają być te przymioty, te cechy, o których dzisiaj czytaliśmy. Bo jak czytamy w drugim liście Piotra, dlatego bracia, tym bardziej dołóżcie starań, aby swoje powołanie i wybranie umocnić. Czyniąc to bowiem, nigdy się nie potkniecie. W ten sposób będziecie mieli szeroko otwarte wejście do wiekuistego Królestwa Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Praktykując je, te cechy w grupie wierzących, w Kościele, w oblubienicy naszego Pana Jezusa Chrystusa, sami zobaczymy swój wzrost, sami będziemy tym zachęceni, ale też myślę, że będziemy zachętą dla innych, czego sobie i wam życzę. Amen. E, powstańmy. Jakby ktoś chciał się pomodlić, to zachęcam, a na pewno ja zakończę.